W 2024 roku obchodzimy 170-lecie od ogłoszenia dogmatu o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny przez papieża Piusa IX. Ale już 550 lat wcześniej na aulach uniwersyteckich wielki teolog franciszkański błogosławiony Jan Duns ten temat zaproponował i mówił o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny. Mamy wizerunek Błogosławionego Jana także w Bazylicy Panewnickiej, tutaj z napisem, tak jak kiedyś go zawsze przedstawiano w języku łacińskim, potuit, decuit, ergo fecit", Czyli mógł, Pan Bóg wypadało, że, dlatego uczynił to. Ta myśl, która kiedyś była w języku łacińskim w ten sposób przedstawiana, ona właściwie nie oddaje sposobu rozumowania błogosławionego Jana. Dlatego, że on w swoim dowodzeniu niepokalanego paczęcia Najświętszej Maryi Panny wychodzi od pojęcia Chrystusa jako najdoskonalszego pośrednika między Bogiem i człowiekiem, najdoskonalszego Zbawiciela. Według niego do tego pojęcia najdoskonalszego pośrednika należy nie tylko to, że zbawił wszystkich ludzi, tych, którzy już upadli, byli w grzechu, ale powinien być przynajmniej jeden człowiek, który został zachowany od tego grzechu, ponieważ czymś doskonalszym jest zachowanie od grzechu. Każdy lekarz nam powie, że czymś doskonalszym jest prewencja. Czy jeśli ktoś jest na przykład dziura w moście, powiedzieć komu, żeby nie wpadł, niż później wyciągać go z tej dziury. A więc to jest coś doskonalszego. Idąc po tej linii, błogosławiony Jan już wówczas twierdził, że ustosunkowując się do Problemu, który był wtedy rozpatrywany, czyli sanktyfikację uświęcenia Maryi, to uświęcenie Maryi, ono mogło być w pierwszym momencie, czyli od samego poczęcia mogło być zachowane od grzechu, albo nieco później, czyli jeszcze w łonie Matki, albo po urodzeniu. Ta sytuacja dotyczy nas, bo jesteśmy uświęceni, uwolnieni od grzechu poprzez sakrament Chrztu Świętego. I on właśnie uważał, że to jest najdoskonalsza sytuacja i powinien, e, powinna Matka Boża być zachowana od pierwszego momentu jej istnienia ziemskiego, od wszelkiej zmazy grzechu, od grzechu pierworodnego. Tu może powstać następne pytanie: w jaki sposób Maria była poczęta? Była poczęta jak każdy inny człowiek, tylko została zachowana od zmazy grzechu pierworodnego. I właśnie to świętujemy w dniu uroczystości niepoklanego poczęcia. Świętujemy niepokalane poczęcie Maryi, że ona została zachowana od wszelkiej zmazy grzechu pierworodnego. Ta nauka później weszła do szkoły franciszkańskiej, przez wieki była dyskusja na ten temat, ponieważ wówczas jeszcze ona nie była określona w sposób dogmatyczny. To, jak powiedziałem, nastąpiło dopiero w 1854 roku. Szkoła Franciszkańska, wielu współbraci występowało w obronie tej tezy, ale byli też i przeciwnicy, mówiący o tym, że Maria była człowiekiem, tak jak każdy człowiek inny był obciążony grzechem, grzechem pierworodnym i dopiero później musiał zostać odkupiony, zbawiony. Jan Duns Szkod już wypracował takie pojęcie, zbawienie uprzedzające, redempcjo preventiva. Dlatego, że to w teologii jest taka teza, że Chrystus jest zbawicielem powszechnym, wszystkich ludzi. Żaden człowiek nie jest wyłączony z tego zbawienia. I tak samo przez śmierć Chrystusa Maria została zbawiona. Tylko, że to zostało zastosowane, można powiedzieć, w sposób uprzedzający, jako zbawienie uprzedzające, redempcja prewentywa. I to pojęcie Jana Dusa Szkota weszło później do określenia dogmatu. Tego samego pojęcia używa później papież Pius IX, mówiąc o. Niepokalanym poczęciu Najświętszej Marii, definiując już to jako dogmat wiary. Jan Szkott w takim jednym zdaniu wyraził w sposób bardzo prosty jego dzieło, które nazywa się Lektura. To były komentarze do sentencji Piotra Lombarda w trzeciej Księdze. Mówi takie jedno proste zdanie: Jako, że Chrystus był doskonałym pośrednikiem w odniesieniu do osoby swojej matki, wynika z tego, że została zachowana od grzechu pierworodnego. To jest teza, którą on postawił i w tych słowach wyraża treść tego, tej, tej, tej swojej argumentacji. Obrazy Matki Bożej Niepokalanej mamy oczywiście wszędzie, także tutaj czcimy w Panewnikach, przy ołtarzu Najświętszej Maryi Panny. Miejsce Jana Dunsa Szkota jest jak najbardziej właściwe, bo to jest wielki piewca, obrońca Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Papież Jan Paweł II mówi o nim podczas ceremonii beatyfikacji, która odbyła się w Bazylice Watykańskiej w 1993 roku, że był piewcą Słowa Bożego oraz obrońcą Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. I to były takie dwa najważniejsze elementy doktryny Jana Dunsa Szkota – chrystologia i mariologia. I do dzisiaj one są aktualne. Kiedy Jan Dunscott już był po ówczesnym doktoracie, czyli był magistrem, był uznanym profesorem na Uniwersytecie w Paryżu, czyli to był wówczas najlepszy uniwersytet, jaki istniał, miała miejsce słynna dysputa o niepokalanym poczęciu Najświętszej Marii Panny, ponieważ to jego doktryna była już znana, byli też przeciwnicy tej doktryny, a więc on miał wobec całego uniwersytetu, Argumentować za tą teorią, która była wtedy nowa, przedstawić argumenty i słuchać też e, argumentów przeciwnych i dyskutować na ten temat, żeby się okazało, która rzeczywiście teoria zwycięży. Jeśli chodzi o dzisiejsze badania współczesne, e, współbracia franciszkani, profesorowie najbardziej znani, czyli Karol Balicz, Celestino e, Aquilin Emmen, którzy byli też członkami komisji szkotystycznej, twierdzą, że. Ta dysputa nie ma podłoża historycznego, to znaczy historycznie się nie odbyła. Natomiast ważne jest opowiadanie o tej dyspucie oraz sam argument, ponieważ okazuje się, że na Uniwersytecie w Paryżu sama nauka o niepokalanym poczęciu została przyjęta poprzez większość profesorów oraz zostało wprowadzone święto niepokalanego poczęcia na święcie Marii Panny na Uniwersytecie. O czym mówi ta legenda? Mówi o tym, że właśnie błogosławiony Jan przed samą dysputą przygotowuje się, idzie po drodze do uniwersytetu, i napotkał tam taką figurę Matki Bożej z kamienia, i prosi ją, pozwól mi niepokalana dziewico, abym odpowiednio głosił Twoją chwałę i Twoje niepokalane poczęcie. I wówczas, według tej legendy, ta. Figura kamienna Matki Bożej miała się ukłonić, jakby udzielając mu tej łaski. I później szedł dalej na, na, na to spotkanie. Większość przeciwników to byli w Dominikanie, którzy w większości wówczas byli przeciwnikami tej tezy o niepokalanym poczęciu. No i była dosyć zacięta dyskusja, ale w wyniku której e, błogosławiony Jan okazał się zwycięzcą. Bardzo pokazuje ta legenda w sposób taki pozytywny, że on właśnie e, zwyciężył w tej dyspucie. Nawet jest film nakręcony jakieś 15 lat temu w języku włoskim, który pokazuje w detalach e, tę dys, e, dysputę oraz zwycięstwo Jana Dunsa Szkota. Ale tak jak powiedziałem, nawet jeśli nie był to fakt historyczny, to pokazuje, że sama, samo nauczanie o niepokalane poczęciu Jana Dunsa Szkota, a także jego profesora. To był Wilhelm Zwer, to był też franciszkanin angielski, który już wysuwał też e, hipotezę o niepokalanym poczęciu, nie tak mocno jak Jan, ale później błogosławiony Jan Dunszkot oraz współbracia franciszkanie. Musiała to być tak znacząca teza, że, że została przyjęta i stała się, e, tak by, e, nauką oficjalną uniwersytetu. Później oczywiście toczyły się dyskusje i były to dyskusje bardzo jakby powiedzieć, zażarte w większości właśnie współbracia franciszkanie i dominikanie, ale też i inni. Często naszych współbraci określano takich, że nie są wykształceni. Dunsa Szkota jako tego, który głosił, to uważano nawet, że to był heretyk, że nie był wierny Kościołowi. Różne epitety mu nadawano. Dlatego błogosławiony Jan bywa też nazywany czasami męczennikiem niepokalanym, dlatego że, że, że głosił tę naukę. Ale ona została przyjęta w szkole franciszkańskiej i głoszono ją. We wszystkich naszych kościołach śpiewano zawsze: Cała piękna jesteś Maryjo, to ta pulchra jest Maria do dzisiaj ta piękna antyfona Maryjna jest śpiewana. A także późniejszy papież, który był papieżem franciszkańskim, Sixtus IV, w 1477 roku, przyjął w całym kościele oficjum o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny. Można było odprawiać oficjum, czyli brewiarz, oraz odprawiać mszę świętą. I to spowodowało właśnie też rozwój kultu liturgicznego do niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Możemy powiedzieć, na naszym gruncie polskim umożliwiło to powstanie późniejszych godzinek o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny. Bo te godzinki to jest taka forma ludowa oficjum, czyli brewiarza, oddawania czci kultu Matce Bożej niepokalanej.